Bydgoszcz dziewięć dziewięć osiem dla trzysta dziewięćdziesiąt pięć. siedemdziesiąt pięć zgłaszam wyjazd, droga krajowa numer dziesięć, stan pięć.
Od momentu uruchomienia syreny do wyjazdu minęły dokładnie cztery minuty. Samochód osobowy dostał się pomiędzy tira i wyprzedzającego go busa. W aucie prawdopodobnie są zakleszczeni ludzie. Strażacy nie byli przygotowani do gaszenia tak dużego pożaru. W wozie używanym do wypadków drogowych mieli jedynie tysiąc litrów wody.
A nie, najwyżej zasilanie róbcie. Dobra. Z wodą jest słabo.
Dobra.
Może ich podłączyć.
W pobliżu nie ma żadnych hydrantów. Jedyne źródło wody to wozy strażackie.
To jest jeszcze gorąco.
Po wejściu do środka strażacy oceniają stan budynku. Starają się tak zaplanować akcję, by wyrządzić jak najmniej szkód i uratować co się da.
Syp teraz wodę. Dawaj drugą linię, drugą linię rób.
Ej, wal!
O. Jajka. Super. Super gaj.
Dla ratowników to trudna chwila, ale pies musi dostać pochwałę.
Zgłaszam powrót lekkiego plus skład z poszukiwań. Wynik zakończony połowicznym sukcesem. Osoba odnaleziona, ale niestety nieżywa.
Weź jednego chłopaku i kierujcie mnie, dobra?
Okej.
Marek, noga i ręka. Ręka rozwalona, noga boli.
Wstępnie opatrzony ranny czekał na przyjazd karetki. Strażacy zajęli się rozbitymi pojazdami. Najpierw zdjęli klemy z akumulatorów, by nie doszło do pożaru. Wokół pełno było rozlanej benzyny.
I zasilanie, reszta za mną.
Strażacy obficie polewali ściółkę i miejscami przekopywali ją, by upewnić się, że pod spodem nie tli się żar.
To był jeden wielki, potężny płomień. Tylko ciężko jest podejść do tego.
By całkowicie dogasić stertę, trzeba ją rozgarnąć i porządnie przelać wodą. Rozgarnięcie ręczne sterty stu dwudziestu bel słomy to ogromny wysiłek. Do przerzucenia jest w sumie około dwudziestu ton.
Nie rozrzucaj to. Przelejemy i wtedy dalej.
E, powiedz mu, żeby tak nie robił. Patrz, ile tam pod traktorem się pali.
Powiedz mu, Adrian, żeby jeździł wolniej, bo traktor spali.
Wygląda na to, że w końcu udało się ugasić pożar. Strażacy przegrzebują jeszcze resztki słomy, szukając żaru. Działają nie tylko na oko. Ten sprzęt to kamera termowizyjna. Dzięki niej widać, że pożar został opanowany.